Jest drugi film, zaraz będzie trzeci, wstawimy po kolejnych dwóch rundach. No i to tyle. No i teraz gramy sobie te dwie rundy. Gramy już te dwie rundy kolejne i będzie koniec na dzisiaj, bo już jeden odcinek nagrałem z FIFA i drugi z Brawla też już dopiero wleciał. Tak wejdzie za chwilę. Ale one bardzo wolno. Jest trochę. No lagi mam te już. Już mi się to nie podoba. Dobra. No nie. Gdzieś tu się, dobra. Nie! Dlaczego ty tak mało HP? Dobra. Ale ci przypierdzielę. Ale ci tak jest, ale ci przypierdzielę. No, nic mi nie zrobił, więc chyba coś nie działa. Ła! Co to ma być, Jean? Pin. Co to ma być?
Certified lifesaver.
Ile to bije? Jest na początku. O ła, to bolało w ogóle. Idę stąd.
Trombone player.
Nie! Dobra, wielkie starcie mamy. Dobra. No i wygraliśmy je. 15. ranga wbita. Dobra, to zmieniamy postać. 15. ranga wbita. No to teraz jest pod Cordelius! Cordelius, jaki ma głos, taki pi, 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 a No, nagramy Kolderiusikiem. Kolderiusikiem ja umiem grać.
One, baby. Top of the wild.
Tylko że mam te lagi głupie. To one przeszkadzają najbardziej. W ogóle ten super, że ma też
I'm number one, baby. Top of the wild.
Kiosk ktoś. Tutaj jest Bibi! Wow! Dobra, idę stąd. No proszę, no nie, no zabij mnie. Dobra. Znowu gramy. A nie! Dobra, widzowie, przepraszam, pa.